Po jednych zawodach, gdzie pogoda nie dopisała, wróciliśmy do Ostrowa tak naprawdę bez startu i postanowiliśmy w niedzielę zrobić trening. I pechowo podczas rozbiegania na trawie gdzieś tam wpadłam po prostu w dziurę i skończyło się, wydawałoby się, zwykłym skręceniem, które okazało się gdzieś tam bardziej poważne. Ciągle nie mam dokładnej diagnozy, nie mam dokładnego czucia. Nie jest to druga noga, bo gdyby to była druga noga, prawdopodobnie bym po prostu zatejpowała i wystartowała, ale obciążenia na wysokościach 1,80 m i wyżej to są naprawdę potężne obciążenia i w tym momencie nie będę ryzykować po prostu drugiej części sezonu ani reszty kariery, bo takie niby skręcenia mogą się skończyć później różnymi komplikacjami. A ja na sezonie halowym pokazałam, że jestem naprawdę w świetnej formie i po prostu mam nadzieję wrócić na drugą część sezonu i pokazać chociaż wynikiem, że dalej jestem w czołówce i dalej będę walczyła o następne medale.
Ale trochę żal, że te Mistrzostwa Polski seniorów przepadną.
No tak, chociaż jak to mówią, ja gram do ostatniego gwizdka. Tak naprawdę Mistrzostwa Polski są w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, jeszcze w środę mam jedną wizytę u fizjoterapeuty, także ja się nigdy nie poddaję. Ale no mówmy sobie szczerze, nie startowałam w tym sezonie, to naprawdę się ciągnie już ponad 3 tygodnie. Nie miałam startów, nie mam obieganego rozbiegu. Pojechać tam trochę z biegu, byłoby ciężko na pewno walczyć o medale, zwłaszcza że dziewczyny naprawdę fajnie skaczą. Ale no mówię, gram do końca i mam nadzieję, że chociaż jeśli nie pojawię się na Mistrzostwach Polski, to gdzieś tam w lipcu na pewno zacznę sezon, a na pewno no, sierpień, wrzesień będę chciała pokazać, że to skakanie powyżej 1,80 m to jest to, na co ja czekam.